Mamy tego trochę, że może po kolei. Klucz. I klucz będzie do tego, czyli do suporciku do mojego obecnego roweru. Będę go wyjmował, bo on tu jest akurat w smarze. E, suport z łożyskami ceramicznymi. Później oczywiście pobawimy się w ważenie, ale sprawdzimy. Coraz popularnie-, popularniejsze są te suporty z, e, z Chin. E, jest już kilka firm, które naprawdę się w tym specjalizują. Ym, tutaj mamy zaznaczenie, że są to łożyska ceramiczne. E, na razie jeszcze nie będę zmieniał suportów z mojego roweru. Mm, on bardzo dobrze działa. E, to jest suport oryginalny od Elvesa. Mm, bardzo dobrze się sprawuje. Także to będzie taki backup. Do tego suportu fajnie, e, dali klucz. Ym, także no tutaj mamy nawet dwie, dwa wymiary. E, czterdzieści sześć milimetrów i czterdzieści cztery. Mm, możemy sobie wymienić. Także to fajna sprawa. E, I teraz do takich ciekawszych rzeczy, które oczywiście później, e, zważymy i zrobię może po kolei taki filmik o każdej z tych rzeczy, bo akurat to będzie w miarę, myślę, szybko używane. Także może po kolei. E, może od tego zacznijmy. E, tarcze hamulcowe. E, I to też będzie ciekawe. E, tarcze sto sześćdziesiąt i sto czterdzieści milimetrów. E, pod centerlock. One mają taką seryjną. Nie lubię dotykać tarczy bez rękawiczek, no ale to tym razem to zrobię. E, wyglądają na dość ciężkie, ale, e, po wzięciu ich do ręki są naprawdę leciutkie. Także, e, nie mogę się doczekać, żeby to przetestować razem z kołami. E, włożę tutaj na test. No, na razie pogoda nie jest zachęcająca do jazdy. Są bardzo podobne do tych Shimano, ale ten pierścień, e, montażowy jest jakby trochę inny. Także zobaczymy. Tutaj jest, e, seryjna, e, nakładka, taka bardziej do M T B niż do szosy. Ja zawsze zmieniam na tą shimanowską. Zobaczymy, bo chcę wam tylko jeszcze pokazać, że akurat ten klucz Pasuje, to jest o. Bardzo, no jest to problematyczne, żeby samemu zamontować często takie tarcze. Ten klucz jest bardzo rzadko dostarczany jakby seryjnie. Oczywiście można go dokupić, ale nie jest on taki powszechny jak klasyczny klucz do centerlocka, bo jest to klucz do kasety także, więc prawie każdy ma, no, jeżeli tam serwisuje, użytkuje to na własny użytek. Także to jest sto sześćdziesiąt. No ciekawy jestem, ile to waży, że też zrobię osobny filmik na ten temat. I porównam oczywiście te tarcze. O, to już niedługo, mam nadzieję, że pogoda na to pozwoli. To jest sto czterdzieści. Ona wygląda tak samo, ma taki sam pierścień. Także zobaczymy. Pudełko jest akurat od lat sto sześćdziesiątych. Myślę, że bardziej popularne jest, żeby mieć jakby tarczę sto sześćdziesiąt obie. Nie wiem, Shimano jestem przyzwyczajony, że dostarcza czterdzieści, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt. SRAM na przykład widziałem, że sto sześćdziesiąt obie. Nie wiem, z czego to wynika, ja nie jestem ciężki, także akurat nie potrzebuję zmiany, bardzo dobrze mi się hamuje z jedną taką, z jedną taką tarczą. No, jest trochę lżej. Dobra, to mamy. I teraz ciekawostka. Pudełeczko niepozorne, ale w środku naprawdę coś ciekawego. Pedały pod S P D. I te pedały, jak się pewnie domyślacie, są lekkie, bo u mnie wszystko jest light and fast. Fajnie, bo są bloki, więc to użyję bardzo szybko, na trenażerze i sobie sprawdzę, jak to działa. Ale te pedały wiem, że są naprawdę bardzo lekkie. Są to jedne z lżejszych pedałów dostępnych na rynku. Karbonowe oczywiście, jak widzicie, całe. I z tego, co widzę, tutaj jest dopiska T. Nie wiem, czy oś nie jest tytanowa. Sprawdzę to i na dedykowanym filmiku o tych pedałach powiem coś więcej. Na razie tylko prezentacja, jak to wygląda. Także fajny zestawik. A na koniec też bardzo fajna rzecz. Jak widzimy, też do jazdy zwykłej, sportowej, z otworem anatomicznym, nawet dla kobiet. Ja akurat mam podobne siodło, albo nawet bardzo podobne, ale chętnie przetestuję to. Wszystko dedykowane z logo Onirii.
Fajnie to wygląda, bardzo ładnie. Szerokość pode mnie, czyli sto pięćdziesiąt pięć. Naprawdę tutaj super ten karbon wygląda. Bardzo ekskluzywnie bym powiedział i na bogato. Dużo lepiej niż w tym moim siodle, także przerzucę i będziemy testować. Wygląda identycznie. Jest tutaj dość twarde i fajnie. Ja ostatnio swoje siodło z peca musiałem wymienić, ponieważ niewygodnie mi się na nim jeździło i zmieniłem na takie. To nie są tanie siodła, takie jak klasyczne, takie z Ali za dziewięćdziesiąt złotych. To jest trochę droższe, ale tutaj jakość jest zdecydowanie premium i, i polecam. No na dłuższą metę kształt jest prawie identyczny jak mojego, więc na pewno się polubimy. Także tyle na tą chwilę, a oczywiście ważenie każdego z tych elementów, może oprócz suportu, bo to w sumie nie ma znaczenia. Oczywiście zrobię osobny filmik.